Dzień dobry w wywiadach nieruchomościowych Akademii Negocjacji. Z nami dzisiaj jest niezwykły gość, Mariusz Misarko. Prowadzi własne biuro nieruchomości pod brandem Misarko Nieruchomości, a w branży jest od 10 lat. Dzisiaj porozmawiamy o obiekcjach, o trudnych klientach, o pracy pośrednika. Zapraszam do oglądania. Wywiady napędza Akademia Negocjacji. Najlepsze książki z negocjacji, kursy online i szkolenia stacjonarne oraz w internecie. Negocjator Warszawa, czyli negocjacje na zlecenie. Pomagamy w sprzedaży i zakupie firm, nieruchomości, w negocjowaniu wartościowych kontraktów. Dzień dobry Mariusz, dziękuję pięknie, że przyjąłeś zaproszenie.
Okej. Witam Cię, Pawle, serdecznie, witam widzów przed telewizorami, by kiedyś można było rzec, ale pewnie przed telewizorem to teraz mało kto jest. Mam taką nadzieję.
Dokładnie. Niektórzy pewnie nas słuchają. Dzisiaj postaramy się, żeby było bardzo konkretnie. Przygotowałem, myślę, ciekawe pytania, które trochę pogłębią i tematy obiekcji, i tematy pracy z trudnym klientem. I zacznijmy od pierwszego pytania. Mariusz, radzisz sobie bardzo dobrze w sprzedaży nieruchomości w Białymstoku. Nie ma co ukrywać, zdecydowanie można się od ciebie bardzo wiele nauczyć. I dlatego chcę ciebie zapytać, co według ciebie jest kluczowe, aby osiągnąć sukces w sprzedaży nieruchomości?
Dziękuję Ci, Pawle, w ogóle za zaproszenie. Na początek bym chciał tutaj podziękować. Też Cię bardzo mocno obserwuję i troszeczkę z tymi klientami rozmawiam, patrząc na Twoje negocjacje, nie powiem. <laughs>
Słucham uważnie.
Kwestia sukcesu. Sukces to jest takie słowo, które dla mnie kojarzy się nie tylko ze sprzedażą. Sukces, każdy ma, można powiedzieć, inne na niego określenie, ale sukces sprzedaży u mnie, jeżeli chodzi, no to polega przede wszystkim na relacjach, bo jeżeli chodzi o jakikolwiek sprzedaż, jakiekolwiek pozyskanie oferty, czy potem wchodzenie w proces negocjacji, no to to wszystko się sprowadza po prostu do jakiegoś flow między klientem a mną. Po prostu staram się też go zrozumieć. No i drugim takim tematem pod kątem, no to jest widoczność, że po prostu ja czasami nawet nie przemyślę nawet kontentu, to wrzucam do internetu. A czasami po prostu działa to tak, że na ten kontent właśnie się klient, można powiedzieć, nie wiem, zapatrzy, zaśmieje. Czasami, bo ja takie tematy wrzucam, nie jakieś prześmieszne, ale też, żeby to nie było takie sztywne i mocno poważne, więc klient, z tego co wiem z rynku, jak do mnie klienci przychodzą, no to czasami to działa.
No, nie da się ukryć, że dobra ekspozycja tutaj jest niezwykłą pomocą, tak?
Tak,
Ja też to widzę w Akademii Negocjacji.
jeżeli chodzi właśnie o poczucie właśnie takiej wartości, trzeba tego klienta też dowartościować, że on ma naprawdę te swoje mieszkanie, chociaż wiadomo, są mieszkania, jak my to slangowo jako pośrednicy nazywamy granaty, czyli można po prostu tam granata wrzucić i po prostu wszystko do wywalenia, ale to jego przykładowo 40 lat życia. I jeżeli ty z tym mieszkaniem, czy z tym towarem, można powiedzieć dla nas, potraktujesz go jak każdy inny, to klient też ciebie nie potraktuje jak każdego innego, można powiedzieć, tak? Trzeba jakoś się wyróżnić. A teraz tym bardziej w tym rynku, nie?
No dokładnie. No, wyróżnić i dotrzeć jednak do tej osoby, tak? Tak jak mówisz, relacje są podstawą. A jakie wyzwania dostrzegasz w pracy z klientami, szczególnie takimi, którzy mają swoje takie własne wyobrażenie i oczekiwanie co do nieruchomości?
Wiesz co, przede wszystkim ból. Ból.
Mhm.
Co ten klient, co go boli? Czy go boli czas, że on przykładowo musi coś sprzedać, żeby coś kupić?
Mhm.
Czy boli go, można powiedzieć, coś innego? Są, wiadomo, rozwody, jest dużo tematów związanych ze spadkami.
Mhm. Mhm.
Jeżeli chodzi o zmianę z mniejszego na większe, jakie ma wyzwanie, co mu dolega w nieruchomości danej, nie?
Mhm.
Trzeba go po prostu, trzeba to odkryć, a odkrywam ja to poprzez badanie potrzeb po prostu. Czyli rozmowa.
Mhm.
Rozmowa. I też relacje znowu. Komunikacja, komunikacja.
Mhm. Masz dużą biegłość na pewno. To jest trudne dotrzeć do potrzeb, czy to jest proste? Jak to jest?
Zwykle potrzeba ta prawdziwa jest pod spodem tej pierwszej potrzeby, czyli chcę sprzedać, chcę taką i taką cenę. I wiadomo, na początku ta cena jest zawsze, znaczy zawsze, przepraszam, bo to słowo w ogóle to takie zawsze i nigdy. Dużo klientów, znaczy to jest pewnie normalne, ja też bym się tak zachował.
Mhm.
Ja to nazywam bierze Oto Dom, czy inny portal, który tam jest jakiś popularny i patrzy, jakie oferty są w porównaniu do niego, do jego ofert, tak, do jego mieszkania, na przykład 3 pokoje w danej lokalizacji.
Mhm.
Patrzy i wystawia najdroższą swoją, przykładowo, nie?
Mhm.
No mieszczę się w widełkach. No więc kwestia po prostu tego, no to klienci mają takie mniemanie o swojej nieruchomości, że ona jest po prostu najlepsza i kupią je prędzej czy później.
Mhm.
No i oczywiście czas leczy rany, czyli kwestia po prostu jest, że jeżeli temat jest niesprzedawalny.
Mhm.
Ja też oczywiście na początku każdej sprzedaży proponuję dla klienta cenę taką, którą, bo może przyjdzie sąsiad, może ktoś akurat tej lokalizacji szuka, może ktoś wyłoży te pieniądze w tym momencie.
Mhm.
Przez pierwsze 2-3 tygodnie testujemy ofertę, można powiedzieć.
Mhm.
A później trzeba się dopasować do rynku.
Mhm. No właśnie są bardzo różne podejścia. Ja uwielbiam te rozmowy, bo każdy ma swoje własne doświadczenia, metody i nawet niejednokrotnie sprzeczne metody u jednej osoby inne, u drugiej inne, zwyczajnie działają u obu osób. To też jest takie niesamowite. Chciałbym pogłębić trochę ten temat potrzeb, bo żeby wejść w relację i tutaj dotrzeć do potrzeby, to trzeba mieć jakiś sposób na to. I moje pytanie jest takie, jakie techniki stosujesz, żeby zdobyć to właśnie niezbędne zaufanie, bo bez tego nie dotrzesz do potrzeb, tak? I dotyczy moje pytanie zwłaszcza sytuacji, kiedy klienci mają jakieś obawy, większe obawy, obawy przed współpracą, wiesz, nie są tacy otwarci wcale.
Wiesz co, tak nie wiem, czy to może jakaś to technika jest, ale ja tak szczerze mówiąc rozmawiam, nie stosuję technik takich jakichś.
Mhm.
Byłem na różnych szkoleniach, może na pewno jakaś taka siła perswazji, czy jakieś różne techniki wchodzą, ale ja proponuję i pytam, znaczy mało tego, ja nawet nie proponuję, ja normalnie rozmawiam z klientem, pytam go, czy ma czas na tą sprzedaż, czy już coś kiedyś sprzedawał, czy jest on, czy się dobrze czuje w negocjacjach, czy coś negocjuje, czy pracuje w ogóle w sprzedaży, czy dotknął takiego tematu.
Mhm. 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 Bardzo dobre pytanie.
Jak on ustala na przykład tematy z księgami wieczystymi, czy on umie to sprawdzić, czy on wie, jakie dokumenty są potrzebne.
Mhm.
Ja go najpierw pytam do tego, co jest potrzebne w takiej sprzedaży w ogóle, takiej całokształtu.
Tak.
No w większości 80% tego nie robiło. No ale oczywiście ten, kto robił, kto się dobrze czuje i jest przygotowany też do spotkania, no to ja proponuję, panie kochany, ja daję takie i takie i takie możliwości, ale jeżeli pan się czuje w tym dobrze, to dlaczego nawet samemu nie spróbować?
Mhm.
Ma pan czas, może ma pan pół roku.
Mhm.
Ja po prostu nie ciągnę tak na siłę do tego, żeby to był mój klient.
Mhm.
I w wielu przypadkach ten klient po 2 tygodniach samemu, gdzie on tam walczy z tymi telefonami, ja mówię, że będzie 70 pośredników, będzie dzwoniło, każdy będzie oczywiście miał najlepszą ofertę dla pana.
Mhm.
No i po takich rozmowach czasami, no, w wielu przypadkach do mnie wraca po prostu, nie?
Mhm.
Na takiej zasadzie. I te potrzeby po prostu wynikają z siebie.
Mhm.
My często rozmawiamy w ogóle nie o jakiś, jak już wiem mniej więcej, kto to jest, jakieś dziecko przyszło razem z mamą.
Mhm.
Rozmawiamy o jakichś takich tematach Maxwellowych, wchodzę właśnie w takie, nie wiem, ja jestem blisko kościoła, jak widzę, że ktoś jest właśnie z moich kręgów, to o tym gadamy.
Mhm.
A potem dopiero nieruchomości wchodzą już na koniec, gdzie podpisać tak zwane, nie? <laughs>
Mhm. I w ten oto sposób obawy pomału znikają, tak? Ten taki mur początkowy, lody się topią i można rozmawiać.
Tak. Zaufanie, zaufanie przede wszystkim w tym biznesie, bo tu są naprawdę duże pieniądze.
Mhm.
Tutaj niektórzy, mówię o takich ludziach, którzy kupują raz na przykład na pół życia nieruchomości, nie? Nie mówię o tych, co flipują. No to oni zostawiają tu swoje życie na twojej szali, można powiedzieć, bo ty masz je, można powiedzieć, w swoich rękach jako pośrednik i teraz ty decydujesz troszeczkę.
Mhm.
Masz jakiś taki wpływ i ja staram się, żeby ten wpływ był pozytywny, żeby potem był efekt taki, że no ta osoba...
Mhm.
U nas też jest w naszej branży coś takiego, że im klient będzie mniej widział, to lepiej.
Mhm.
To znaczy, im mniej będzie problemów po drodze, które ty za plecami robisz, których on nie widzi, nie? I czasami to nie jest też docenione, bo trzeba to potem na klienta powiedzieć, że tutaj ze skarbówką trzeba było trochę powalczyć, tutaj trzeba było zamknąć jakiś tam wpis, a my mamy kontakty, czasami to tu, to tu, to tu, przez 10 lat się różne ponarabiały, więc kwestia po prostu taka zwykła relacja.
Mhm. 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 No tak.
Bez jakiejś takiej konkretnej techniki, bym ci teraz powiedział.
Mhm.
Nie?
No właśnie, tak można powiedzieć, że zwykła relacja, ale widzisz, to w szczegółach tkwi ten cały sekret, tak? I sukces.
Mhm.
A powiedz mi, bo wielu klientów też ma różne zastrzeżenia, ma różne obiekcje. Powiedzmy, że mamy człowieka, który nie do końca jest przekonany do pracy pośrednika i w ogóle do roli pośrednika. Skupmy się na tym zastrzeżeniu i na tej obiekcji. W jaki sposób tutaj można podejść taki, który doprowadzi do współpracy opartej na zaufaniu?
Wiesz co, tu jest, można powiedzieć, dwa, bo tu jest dwa typy klientów. Jest klient taki, który jest w ogóle zimny, którego nie znasz i ja już takich klientów bardzo mało mam pod kątem, zwykle ktoś do mnie przychodzi z polecenia albo gdzieś ktoś mnie tam zobaczył.
Mhm.
On już jakieś zaufanie do mnie ma.
Mhm.
Może małe, może, ale już jesteśmy w termometrze, jak jest -2, 0 i +2, to gdzieś jesteśmy tak neutralnie na 0, delikatnie tam można powiedzieć plus pół.
Tak.
Potem ja już zaczynam ogólnie budować te zaufanie. Ale jeżeli chodzi o totalnie zimnego klienta, takiego, którego bym w ogóle nie znał, bo ja już tak z 5 lat to na pewno nie dzwonię na zimne telefony, chociaż muszę się przybrać, bo lubiłem to. Ja kiedyś szkoliłem w ogóle z zimnych telefonów ludzi i też kurs taki nawet sobie przygotowałem pod kątem sprzedaży, bo zimne telefony naprawdę mi fajnie szły.
Kwestia po prostu z tymi obiekcjami do mnie, do osoby, no to po prostu rozmawiam, czy mu na pewno jest dzisiaj też pośrednik potrzebny.
Mhm.
Pierwsze pytanie, takie najważniejsze, uprzedzić reakcję jego pytania już dobrze by było, żeby były jego obiekcje w ogóle, żeby były rozwiane przed zadaniem tych obiekcji, nie?
Mhm.
Czyli wie pan, no, pośrednicy tak, no dużo, nie dowozi, obiecuje, mówi, że sprzeda, nie sprzedaje. Miał tak pan? No to przecież wszyscy tak przecież robią, tak? No właśnie, nie? Ja też mówię, ja też nie decyduję finalnie, czy pan to sprzeda. Ja mogę zrobić wszystko po kolei, co na pana tutaj zaraz narysuję, od A do Z, od momentu przygotowania oferty, na początku określenia w ogóle takiej ceny, którą może delikatnie wyższej od rynkowej, a może takiej ogólnie rynkowej, żeby pan, bo to wszystko zależy od tego, ile klient ma czasu. Bo jeżeli klient ma, nie wiem, rok czasu, możemy sprzedawać, tak? No to ja mówię, no to przyjdź pan za pół roku.
Mhm.
No bo jeżeli widzę, że ta cena jest za wysoka i on nie będzie w ogóle z tej ceny schodził, no to po prostu szkoda prądu w tym momencie, nie?
Tak.
Ale jeżeli klient dobrze mniej więcej ze mną rozmawia i wie o realności rynku, no to fajnie zaczynamy współpracę.
Mhm.
I te obiekcje, powiem szczerze, jeżeli chodzi o pośrednika, ja w ogóle pracuję na wysokich prowizjach i nie mam jakichś takich mocnych problemów, żeby ją uzyskać, nie?
Mhm. Mhm. Okej, to do tematu prowizji jeszcze dotrzemy, też będę chciał cię o to zapytać.
Mhm.
Powiedz mi proszę, bo pośrednik jest takim pomostem pomiędzy jedną stroną sprzedającym, pomiędzy drugą stroną kupującym. W jaki sposób udaje ci się, wiesz, zadowolić obie strony? Jak to się dzieje, że nieraz trochę rozbieżne interesy są pogodzone?
Temat jest tego typu, bo ja mam teraz dwa modele w sumie i staram się już teraz wchodzić, jak już jestem pod swoją marką, na model jednostronny, czyli po prostu być ala adwokatem jednej strony. Bo do tej pory też pracowałem, znaczy no, większość czasu mojego w nieruchomościach pracowałem jako mediator.
Tak. Mhm.
Czyli trzeba było po prostu połączyć dwie strony, wynagrodzenia od jednej, od drugiej, jak tu zrobić, żeby jedna od drugiej jakoś tak nie razem, żeby jakoś tam się potem, no. A teraz staram się, jeszcze nie wszystkie oczywiście oferty takie mam, ale staram się po prostu prowadzić tematy i dla jednej strony.
Mhm.
Wtedy jest łatwiej.
Mhm.
Oczywiście ta druga strona jest też zaopiekowana. Tylko że ta druga strona też, jeżeli na przykład staram się pomagać dla sprzedających, no to walczę o cenę dla sprzedającego.
Mhm.
Tak.
Żeby ta cena była jak najlepsza dla sprzedającego. Ale jeżeli chodzi o dokumenty, o różne takie tematy sprawdzające, no to wszystko na kupującego pokazuję, żeby on też się czuł bezpiecznie. Żeby nie było tak, że ja tylko stronę sprzedającą obsługuję, to kupujący już może bubla kupić teraz, tak?
Mhm.
Nie, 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 nie w tą stronę, tylko kwestia po prostu pod kątem na przykład ceny, no to to już jest mój klient sprzedający w tym momencie, nie?
Mhm. A powiedz mi, przed spotkaniem z klientem, twoim potencjalnym klientem, który chce ci powierzyć nieruchomość na przykład do sprzedaży, czy masz jakąś swoją checklistę, wiesz, jakiś swój własny sposób na przygotowanie, bo rozumiem oczywiście doświadczenie, ale czy pracujesz też na jakimś swoim sposobie przygotowania do takiego spotkania?
Wiesz co, na początku pierwsza rzecz, na 99% nie biorę żadnych dokumentów, żadnych,
Mhm.
bo Białystok jest ogólnie mały, my pracujemy w Białymstoku, zawsze można podjechać dwa razy do tego samego mieszkania, nie?
Mhm.
Nie biorę, jadę rozmawiać.
Tak.
Ja z ciekawości, ciekawe co to jest, ja lubię tak pojechać na mieszkanie, zobaczyć nowa perełka jakaś na rynek wchodzi, coś zobaczymy, czy ja to będę sprzedawał, nie wiem jeszcze, bo dopiero pierwsze spotkanie robię, tak? I na tym pierwszym spotkaniu w ogóle rozmawiamy, czy będzie nam po drodze. Ja wysłuchuję przede wszystkim klienta, na czym mu zależy. Potem sobie właśnie to notuję, zbieramy w ogóle jakieś za i przeciw. Ja opowiadam bardziej o dwóch propozycjach, że można działać na dwóch stronach, można działać na jednej stronie i on ma wybór. I on ma wybór, czy chce sam sprzedawać, czy chce sprzedawać na dwóch stronach, czy chce sprzedawać na przykład na jednej stronie, którą przede wszystkim ja się teraz zajmuję, bo na dwóch stronach to nawet polecam swojego innego kolegę, innego agenta, nie?
Mhm. Tak.
Więc na takiej zasadzie, czyli najpierw wchodzimy na mieszkanie, patrzę co jest, dogadujemy i potem umawiamy się na drugie spotkanie już, to znaczy na podpisywanie umowy.
Mhm. Mhm.
Chodzi o to, żeby nie presować klienta, który zaraz ci wypowie umowę, nie? Jak będzie się tak czuł później.
Mhm. No tak, im mniejszy nacisk, tym pewniejsza decyzja, można byłoby powiedzieć, tak?
Mhm.
Okej, zostawię to pytanie, zanim przejdę do takiego zapytania, które nie mogło nie paść na tym kanale, o sytuację negocjacyjną, którą pamiętasz, jakąś taką ciekawą i tak dalej, to drodzy widzowie, wnioski najważniejsze z tego spotkania, z tego, co przekazuje nasz gość, znajdziecie w opisie pod filmem. Powiedz mi proszę, najciekawsza sytuacja negocjacyjna, którą pamiętasz, co to takiego? Co tam się wydarzyło?
To wiesz co? I to nie było dawno, bo teraz tak miałem klienta, gdzie negocjacje zacząłem od zapukania w szybkę samochodu.
Mhm.
To było To był temat właśnie w Białymstoku.
Mhm.
Jedną działkę sprzedawałem i obok była druga działka do sprzedaży. No i temat jest bardzo ciekawy pod kątem dewelopera.
Mhm.
I w tym momencie jakby druga działka się sprzedała, no to wtedy i jedną i drugą by on kupił. A tak ta jedna na razie jest w sprzedaży i sprzedajemy na klienta, który nie jest deweloperem, nie?
Mhm.
Więc patrzę, wsiadają państwo akurat do swojego samochodu, już wsiedli, ja zapukałem. Czy nie chcą państwo sprzedać akurat tego obok tutaj tej działki? No, a nikt tutaj ceny nie proponuje. No to ja mówię, no to jestem. <laughs> No i wtedy ogólnie temat gdzieś w ciągu 2-3 dni z panem właścicielem się spotkałem na kawę.
Mhm.
Zaczęliśmy rozmawiać. Weszły jak najbardziej negocjacje. Ja zacząłem ogólnie w ogóle jakąś cenę w ogóle ustawiać, co on chce, bo to wiadomo, to temat taki wyszedł.
Tak.
No ale fajnie się negocjacje potoczyły, ze względu na to, że on też mógł wykorzystać sytuację, że obok się sprzedaje, no to też deweloper może to kupić. No i tak właśnie, to takie może to nie do końca negocjacje, tylko po prostu działanie, tutaj bym powiedział.
Mhm.
Że trzeba było zadziałać, żeby coś się stało. Żeby nie było zapukania w szybę, to nie byłoby negocjacji w sumie, nie?
Mhm. Mhm. Czyli ta akcja na początku musi po prostu się wydarzyć. Słuchaj, no nie mogę cię też jeszcze nie zapytać o jedną rzecz dotyczącą negocjacji, bo zamówiłeś ostatnio drugą z kolei książkę Biblia negocjacji. Mam wielu klientów, którzy zamawiają drugą, najczęściej jest to w prezencie. A powiedz mi proszę, co się wydarzyło w twoim przypadku, że aż zechciałeś zamówić drugą książkę?
Wiesz co, temat jest dosyć, można powiedzieć, taki normalny w sumie, bo książkę ja czasami, znaczy już teraz coraz mniej, ale czasami te książki pożyczałem i gdzieś tą książkę pożyczyłem, a zacząłem ją czytać i tam było bardzo takich fajnych, ciekawych, no zresztą znasz książkę, <laughs> było tam dosyć ciekawych, takich fajnych tipów, dużo, nie, znaczy to, tam jest dużo przykładów i na tych przykładach fajnie się można opierać, nie? I no właśnie o to chodzi.
120 w sumie.
I kwestia tego, że to tych przykładów mi teraz brakuje. Ja teraz wyszedłem sam na rynek i sam wchodzę jeszcze bardziej, jeszcze pogłębiam.
Mhm.
I ogólnie mam też za sobą kursy negocjacyjne, ale ta Biblia to jest Biblia, nie?
Mhm.
<laughs> Więc kwestia po prostu po to, żeby ją mieć i zacząć ją studiować. Dlatego kupiłem, bo tej pierwszej nie mam.
Mhm. Okej. A ja cieszę się, że też dogadaliśmy się na lwy negocjacji nieruchomości, bo jeżeli mówisz, że potrzebujesz różnych historii i przykładów, to tam w lwach masz 24 historie po prostu z życia i to z polskiego podwórka nieruchomościowego, historie pośredników i fliperów. Także to też na pewno ci się przyda w pracy.
No już poniedziałek ma być.
Okej. Dokładnie.
No, będę.
Drodzy widzowie, Zapraszam serdecznie do subskrybowania. Jeżeli czujecie wartość w tych wywiadach, które tutaj czynimy na kanale, serdecznie zapraszam, wrzućcie komentarz, subskrybujcie, będzie tego zdecydowanie jeszcze więcej. Tym samym zamkniemy część oficjalną i dla tych, którzy są chętni, najczęściej będą to oczywiście pośrednicy, do przesłuchania drugiej części wywiadu, do grupy na Facebooku Akademia Negocjacji Pośrednika. Tam poruszymy już takie trochę bardziej drażliwe tematy, wartościowe tematy też dotyczące właśnie negocjacji prowizji i tak dalej. Także Mariusz, dziękuję pięknie za tą część, dziękuję widzowie za wysłuchanie. Chętnych zapraszam do grupy po drugą część, link oczywiście jest w opisie. Dziękuję bardzo, Mariusz.
Dziękuję bardzo i zapraszam serdecznie.